Zadanie pierwsze. Na warunkach laboratoryjnych zaobserwowano dynamikę wzrostu liczebności populacji pewnego gatunku bakterii. Liczebność N populacji bakterii zmienia się w czasie zgodnym z zależnością wykładniczą. Czyli mamy tutaj taki wzorek. I teraz ważna sprawa. W tym wzorku N zero liczebność populacji w chwili T zero rozpoczęcia obserwacji, K stała do, dodatnia, charakterystyczna dla danego gatunku bakterii i dla warunków poprze-, e, przeprowadzonych obserwacji, i T czas wyrażony w godzinach liczony od chwili T zero, e, rozpoczęcia obserwacji. W chwili rozpoczęcia obserwacji liczebność populacji była równa dziesięć tysięcy, a po dwóch godzinach była równa piętnaście tysięcy sześćset dwadzieścia pięć. Oblicz, o ile procent wzrosła liczebność populacji tej bakterii w ciągu każdej godziny. Zapisz obliczenia. O ile procent nam to wzrosło, czyli co godzinę ile nam wzrasta po prostu ta liczebność populacji. Jedna rzecz, w chwili rozpoczęcia obserwacji, czyli w chwili T zero, czyli jak my za, za T wstawimy zero, czyli w chwili T zero mamy liczebność populacji, czyli tą liczebność populacji, która jest tutaj, to mamy inaczej n, n od zera, możemy napisać sobie, że to jest dziesięć tysięcy. Możemy coś takiego napisać i to jest ta pierwsza rzecz, którą mamy, tak? Teraz drugą rzeczą, którą my tu jeszcze możemy sobie zapisać, zapiszemy sobie, że w chwili T dwa, czyli po dwóch godzinach obserwacji, czyli w chwili T dwa, mamy n od dwójki, będzie równało nam się, e, wtedy piętnaście tysięcy sześćset dwadzieścia pięć, czyli piętnaście tysięcy sześćset dwadzieścia pięć. No dobra, i teraz mamy policzyć tak naprawdę to K chyba, no bo no, no, no zobaczycie, że będziemy mieć wzorek, jak będziemy mieć wzorek, to będziemy wiedzieć. Tylko na początek musimy wiedzieć, ile to N zero wychodzi. Nie wiemy, ile to N zero wychodzi, albo może już wiemy. No to wstawmy to pierwsze, to niebieskie, czyli zróbmy sobie, że to jest dziesięć tysięcy. dziesięć tysięcy równa się N zero, to N zero z indeksem zero, to nie jest N od zera, tylko N zero. I mamy tu K do potęgi zerowej, tak? A K do potęgi zerowej to jest inaczej jeden, czyli wiadomo, że dziesięć tysięcy to jest ta liczebność N zero stała, no bo K do zerowej to będzie po prostu jeden, czyli nie, nie ma, nie ma to znaczenia, tak? Ale teraz weźmiemy sobie to T dwa, czyli piętnaście tysięcy sześćset dwadzieścia pięć równa się N zero, czyli już wiemy, że to jest nasze dziesięć tysięcy razy K do potęgi drugiej, no bo mamy tu K do, do potęgi drugiej, czyli to T wchodzi nam po prostu do dwójki, tak? To oczywiście możemy sobie podzielić przez dziesięć tysięcy, czyli piętnaście tysięcy sześćset dwadzieścia pięć dzielimy sobie przez dziesięć tysięcy równa się K kwadrat. Oczywiście mamy kalkulator, więc wykorzystuję sobie kalkulator i piętnaście tysięcy sześćset dwadzieścia pięć dzielę sobie przez dziesięć tysięcy i wyjdzie mi coś takiego, że to jest jeden przecinek pięćdziesiąt sześć dwadzieścia pięć i to się równa k kwadrat. Oczywiście jak mamy k kwadrat, możemy to spierwiastkować sobie z automatu, klikamy pierwiastek, równa się i czyli mamy, że k to się równa jeden przecinek dwadzieścia pięć, czyli możemy napisać na nawet, że to jest pięć czwartych, zależy, która forma będzie dla nas fajniejsza, tak?
No czyli zwróćcie uwagę na to, że na początek tu mamy, o ile procent wzrosła liczebność populacji te, tej bakterii w ciągu każdej godziny. No i na początek było dziesięć tysięcy, no to przemnożymy sobie to razy jeden przecinek dwadzieścia pięć, nawet możemy sobie to sprawdzić, czy nam to działa. dziesięć tysięcy mnożymy razy jeden przecinek dwadzieścia pięć, wychodzi nam dwanaście tysięcy pięćset, to jest w pierwszej godzinie, no i potem znowu razy jeden przecinek dwadzieścia pięć i mamy drugą godzinę. Czyli potem znowu razy jeden przecinek dwadzieścia pięć i mamy trzecią godzinę i tak dalej, i tak dalej. Czyli widzimy, że tak naprawdę nam wzrosło o jeden przecinek dwadzieścia pięć, jeden przecinek dwadzieścia pięć, czyli inaczej wzrosło nam o dwadzieścia pięć procent, tak? No bo jeden przecinek dwadzieścia pięć to jest sto dwadzieścia procent, czyli jak mieliśmy sto procent, a wzrosło nam to do stu dwudziestu pięciu procent, to wzrost jest o dwadzieścia pięć procent. To jest piąteczka, poprawię to, to jest piąteczka, czyli to jest nasza odpowiedź, koniec zadania i lecę sobie dalej.